Niedziela. Dzień po wejściu na Bromo. Właśnie wyszedłem z swojego homestayu. Taki widoczek na góry. Ostatni raz na nie spojrzę sobie. No bo opuszczam już to miasteczko i jadę do Probolinggo, tylko muszę busa złapać. Oczywiście już skuterem podjechał i się pytał, czy na Bromo mnie zabierz. Mówię, że nie, pokazałem mu plecak, że już wyjeżdżam. A to do Probolinggo. Nie, skuterem do Probolinggo taki kawał. No, motobike. Gdzie motobajkiem będę do Probolinggo? 2 godziny na skuterze po tych górach. Hello. Wolę tym busem. Tu stoją takie busiki i one jeżdżą do Probolinggo, tylko że dopiero jak się nazbiera cały bus. Chyba że tam ci pojedzie wcześniej, to musisz podwójnie zapłacić wtedy. Ale też jedna osoba to raczej nie pojedzie. No zaraz będę łapał, jak nie, to jeszcze na śniadanie pójdę. O, tu jest ta moja knajpka. Zaraz coś wykombinuję. Słońce świeci. No to wszędzie te busiki stoją. Ale czy są chętni? Zaraz spytam się, bo tam jest kierowca. Z tego co widzę. No dobra, już wiem, o 10 jedzie. Mówię, że o 10 jedzie. Ja mówię, że chcę autobus do Malang, bo się pytał, w jakie miejsce. Mówię, że na bus, na stację wysiądę autobusowej, bo do Malang chcę jechać. Nie zostaję w Probolinggo. Mówię, że co 15 minut jeżdżę do Malang autobusy. Więc okej, no ale do 10 muszę czekać. Więc za wcześnie wyszedłem z homestayu, ale idę do knajpy na śniadanie. Jestem w tej knajpie sobie tutaj, co codziennie do niej przychodziłem. Zaraz złożę zamówienie, wezmę sobie pancake'a i kawę i tyle. O, tak to wygląda. O, już polecałem, ale polecam jeszcze raz tą knajpkę. Zobaczcie, co ja mam. Pancake z miodem, polany miodem. To będzie wyżerka. Ła, aż miodem obcieka. Nie jest złe, ale szału nie robi. Ale da się zjeść. Miodu dużo i taki pancake. Takie ciasto, nie wiem, jak to nawet nazwać. Nie, to nie jest to polski naleśnik.
Tylko azjatycki. No ale da się zjeść. Ale czy to pożywne będzie? Nie wiem, bo w środku tak jakby to ciasto było puste. Takie bąbelkowe. No dobra, jemy, no co? Zamówiłem, to jemy. No i przyszła cafe latte, taka kawka ładnie zrobiona. Jeszcze czekam na pancake'a i tyle. No do tego busa mam 2 godziny niestety, no ale poczekam. No i dobra, jestem już koło busa. Mam busa, będę tym busem jechał. Zobaczcie, jaki bus. Plecak już mi spakował do środka. No i czekam. Nie wiem, ile tam będzie osób. Jak się cały bus zbierze, to powinno by kosztować 50 tysięcy, czyli jakieś tam 11-12 zł. No ładny busik. Po tych górach takim busikiem. No zobaczymy, przygoda. Raczej to będzie przygoda, ale powinno być ok. No ludzie jeżdżą codziennie takimi busami. Busik się zapełnia coraz bardziej. Już jest chyba 7 osób. O, tam już mamy plecaki zapełnione plecakami. No i tak wygląda busik. Zaraz będzie nim jechać. 2 godziny będzie jechał. Chyba już 7 osób jest, więc może ruszymy o tej 10. Tak mi się wydaje, że o 10 powinniśmy ruszyć, a jak nie, to kilka minut po 10. No i jest 7 osób i chyba będziemy ruszać. Kierowca coś mówił. Chyba że jeszcze się znajdą dwie osoby, ale chyba już nie. No i będziemy jechać do Probolinggo, a później łapię autobus i do Malang. Malang takie większe miasto. A tam stamtąd planuję wodospad taki. No ale to wszystko w swoim czasie. Na razie do Malang. Dobra, zapakowany i ruszamy. 80 tysięcy kosztuje, czyli 18 zł. Tak to by kosztowało 75, jakby było 9 osób. Czyli złoty 13 więcej, no ale nie wiadomo, ile by się czekało, może godzinę, może dwie. Tak to zapakowanie, jedziemy i trochę luzu jeszcze, o, tutaj mamy. Ja jestem na końcu. Będę podziwiał widoki, tylko te szyby tak jakieś czymś tak jakby czymś były, nie wiem, brudne, ale nawet nie brudne, nie wiem, co to jest, dobra, nieważne. No i tak wygląda busik w środku i ruszamy. Ruszamy do Probolinggo, do miejscowości, do której przyjechałem z Surabaya. I stamtąd biorę autobus i do Malang.
Odbieram swój plecak. Jestem teraz do Malang. Do Malang, gdzie tutaj? Tu chyba. Tu jest taki bus stop. No dobra, i czekamy na kolejny autobus. Tu jest jakieś biuro. No jestem w Probolinggo. Stąd startowałem tam właśnie pod wulkan Bromo. Tutaj przyjechałem ze Surabai w piątek pociągiem. Takie busiki. Hello, hello. How are you, man? Już coś się pyta. Jak to oni wszystko zaczepić, zapytać. Dobra, można się rozebrać już normalnie na krótki rękaw, na krótkie spodenki. Zdjąłem te nogawki, bo już wróciło ciepło, 31 stopni. 31 stopni, a nie kurde 13 czy 15. No i stoję, czekam na tego busa, ale jeszcze jest cieplutko, jest fajnie. Dobiłem się na samym końcu i lecimy. Jeszcze ktoś będzie wsiadał, ciekawe. Do Malang, nie wiem, ile będzie jechał, godzinę czy ponad godzinę. No i dobra. Jeszcze coś tu się zatrzymał, jakieś przesiadki tu mają chyba. Dobra, bukuję sobie jeszcze ten hotel w tym Malang. Chyba będę tam 3 dni, bo dzisiaj to jak dojadę, a 3 albo 2, bo nie wiem, bo chcę na taki wodospad jechać. No zobaczę, rozkminię to. Jeszcze gościu zbiera kasę, ale na co on zbiera, to ja nie wiem. Ja zapłaciłem już 100 tysięcy. Może dla tych, którzy nie zapłacili, a jak ktoś zapłacił, to chyba mu to daje. Tak mi się wydaje. Chyba że jakaś druga jakaś opłata będzie. A chuj go wie. Thank you. No, dostałem bilet. Coś tam dostałem, nie muszę płacić. Nie wiem, o co chodzi. Ale dostałem, coś tu pisze 50. Czyli co, to kosztuje 50, a ja zapłaciłem 100, czyli co, 50 nie zrobił w kulki. Tak może być. Na to wygląda, bo patrz. Tamtemu gościowi zapłaciłem stówę. Tam na takim niby dworcu, czy nie wiem, co to jest. Tutaj gościu chodził, sprzedawał bilety i tu pisze 50 coś tam.
A ja zapłaciłem stówę, czyli 50. Znowu turystę 50 tysięcy zrobili w kul. Tak mi się wydaje. Dobra, ruszamy. Zostaliśmy na jakimś CPN-ie. I ruszamy teraz już w trasę, bo tam przejechaliśmy ze 100 metrów i wjechaliśmy na CPN. No to wygląda na to, że w kulki zrobił. Tam taki drugi turysta siedzi, o, tam widać jego głowę i też 100 tysięcy zapłacił, to samo. Bo jak wysiedliśmy z tego busa, co z tamtej miejscowości spod Bromo, podbiegł dokąd, do Malang, Malang, dobra, to miał wypisane takie o kwitki. Wszystkie miał wypisane na 100 tysięcy i w to wlepił, a teraz dostałem jakiś bilet i tu pisze 50. Więc przekręt roku znowu w Indonezji. No, a 50 tysięcy to jest 12 zł. To 12 zł przekręcili znowu. Tak mi się wydaje, ja tak to rozumuję. No i dobrze myślę, zostałem przekręcony. Chat GPT potwierdził, że to częsta praktyka w takich miejscach jak Probolinggo i że nie ja pierwszy i pewnie nie ostatni, że bilet właśnie 50 tysięcy, a tamci udają takich oficjalnych, nie wiem, sprzedawcy biletów, czy jakoś tak. No i co? I biorą od ciebie 100 tysięcy, dają ci ten pliczek wypisany, idą z tobą do kierowcy. Kierowcy dają 50 tysięcy, a 50 tysięcy zostają tamtemu gościowi, temu niby pośrednikowi. A to jest taki właśnie przekręt. Więc uważajcie, jak będziecie wracać z Bromo do Probolinggo i później będziecie chcieli jechać do Malang autobusem czy do Surabaya, to uważajcie, bo to tak oni robią. Mnie przekręcił takiego gościa i dwoje ludzi, którzy jechali do Surabaya. Więc mówię wam, żebyście uważali, jak będziecie jechać. Dojechali do Malang, do dworca autobusowego. O, taki dworzec autobusowy. Stoją autobusy. No i dobra, wysiadamy, nie? I idziemy do hostelu. Wysiadka. Ej, wysiadłem i jestem w Malang. Dworzec, a teraz trzeba znaleźć hostel. O, tu są różne knajpki na dworcu. Tak jak to w Azji wygląda. Dobra, szukam hostelu na mapie Google i idę. No i dobra, wziąłem graba, motorek. Jedziemy z gościem do mojego hostelu. Dobra, lecimy. Zobaczymy, ile mi to wyjdzie. Pierwszy raz w Indonezji jadę grabem. Skuterem, kurde. O. Jeszcze mam plecak z tyłu. Dobra, jedziemy. No i coś, co tak nim miota coś. Lecim, lecim. No i ciekawe, czy on wie, gdzie jechać. Chyba wie.
No i lecim sobie. Lecim ze skuterkiem 7 km. Zapłacę chyba 25 tysięcy, tam nie wiem ile, 10 zł. Myślałem, że ten dworzec bliżej mojego hotelu, a jednak nie. Jednak kawał drogi. Dojechałem. 24 tysiące, tak jak pokazywało. Spoko się jechało, ale kurde, z tym ciężarem w plecach i te nogi tak rozszerzone, to trochę bolały. Tu jest Bobox, to chyba to. Ale jeszcze sprawdzam, czy na pewno to jest to. Dobra, to jednak jest to, te Bobox. O kurde. To jednak to jest mój hostel. Bobox, to dobrze, tylko tu jest nazwa Bobot, a tu jest Bobox. Więc kurna X i D jest różnica. Ale na zdjęciach też jest Bobox. Gdzie tu się wchodzi? Tutaj to jakieś lody. Na górę. Bobox. Na górę. Fajny hostel. Tak mi się wydaje, że fajny. Taka trochę też kabina. Kapsuła, ale taka trochę inna, trochę tak jakby większa. Trochę takie więcej miejsca, tam jakieś biureczko jest. O, tu jest chyba recepcja. Żeby tu się zacheckinować, to trzeba taką aplikację ściągnąć i na aplikację wszystko będzie działać. Tu pan mi pomaga właśnie ją zainstalować. No i zobaczymy. Powinno się udać, nie? No i dobra, to działa wszystko w aplikacji na kod. Tu kod kreskowy. Szafkę chcesz otworzyć. Tu skanujesz. Szafka się otwiera. No, tu już moje buty. Dostałem takie klapeczki. Dociskasz, szafka zamknięta. Teraz, żeby wejść tam do pokoi, też tu skanujesz. Dobra, chyba było otwarte. Ktoś nie domknął. No i tu są te kabiny. Takie kabiny, ale one są trochę inne. Jest trochę w nich więcej miejsca.
Gdzie jest moja? Moja 65. A tu jest dopiero 7, 8. Dobra, poszukam tej kabiny. Nieźle to wygląda wszystko. 64. Ja mam 65. 65 jest. To jest 65. To z której strony? Z tej się chyba wchodzi. Yeah, otwarte. Wow, zobaczcie.
Hi, Koala.
Hi. Pan nawet mówi to do mnie.
Pod and enjoy.
Ale jaja.
Hi.
Hi.
Koala di sini.
Koala do mnie mówi. Bo to coś z koalą ma wspólnego ten. Ale łoże jest zarąbiste. No i to takie małe, małe biureczko. Tu jest ręcznik, bo łazienka jest wspólna. Tam można plecak sobie schować. Kurde, łoże eleganckie. Okno, żaluzje można zasłonić. Tam jakieś sterowanie jest. Pewnie klimo. Małe lusterko. Kurde, eleganckie. 3 noce tu będę. Fajne. Bo ogólnie takie nie było aż takich tanich tutaj hoteli. Ale jest spoko. Fajne, fajne. Szedłem już z tego swojego pokoju. Tak mogę chyba powiedzieć, kapsuły pokoju. Nie jest źle, fajnie tam się spędza czas. Może trochę słychać, co tam się dzieje u innych, chociaż nie tak bardzo. W nocy chyba będą wszyscy spać, nie będą chyba hałasować. No i idę sobie. Idę do kościoła, bo o 17 jest msza, a tu jest niedaleko kościół katolicki, a dziś niedziela. Więc się przejdę. A później po kościele popatrzę, pozwiedzam miasto, pójdę coś zjeść. Tylko kurde, nie wiem, czy ja dobrze idę. Bo jak jechałem, to go widziałem i chcę iść na pamięć, ale chyba nie dam rady, muszę odpalić nawigację. No, ten Malang, to miasto, w którym jestem. No widać takie dość duże miasto, dużo się dzieje, ale na pierwszy rzut oka całkiem się fajnie prezentuje. No idę, idę w stronę kościoła. Odstroiłem się w koszulę, którą kupiłem na wyspie Samosir. Tradycyjna od ludu Batak, ma też takie wzory. No i już mam chyba niedaleko. No tam cały czas coś kropi, ale nie ma tragedii. No i jestem już przy kościele. Kościół katolicki. Jak on się nazywa? Kayutan Malang. Nie, to chyba nie to, ale tu jest. O, tak się prezentuje. Ładny. Jest też tu katedra, ale ta katedra mam 30 minut drogi stąd. Tylko jak tu wejść do tego kościoła? Chyba bym musiał tam wejść. Czekaj, może tu.
A tam kłódka jest. Kurde, muszę się wrócić tam. Tam był taki szlaban, był ochroniarz i chyba tamtędy trzeba wejść. A chciałem od głównego wejścia, żeby zobaczyć, jak wygląda kościół ten, od frontu. Chodzi bocznym wejściem, tu jest szlaban, ochroniarz, drugi ochroniarz, kolejny jakiś, to chyba od motorów. No i tędy się wchodzi. Dobra, o 17 się zaczyna msza, więc zaraz będzie, nie wiem, która jest. Wyszedłem chyba za 15. No, za 7 jest. No i dobra, jestem już w kościele. Wchodzę do środka. Tak się prezentuje. Ładnie się prezentuje, nie? No i za chwilę będzie msza. Muszę sobie gdzieś miejsce znaleźć. No i już jestem po mszy świętej. Na drugiej stronie ulicy. Tak wygląda kościół. Ładny kościółek. Ładna msza, fajnie się, no ładnie się odprawiało. Cały kościół. A teraz idę coś zjeść, tylko nie wiem gdzie. Bo tylko jadłem rano śniadanie i nic poza tym. Dobra, idę szukać jakiejś restauracji. Znalazłem taką knajpę, nazywa się Little Jeju. Wziąłem sobie jakiś ramen z grzybami, jakiś tak, coś jak ramen, taką zupę wziąłem grzybową. No i do picia jakąś tam kolę. No i tu sobie siedzę i czekam na jedzonko. Przyszło moje zamówienie. Zobaczymy tą zupę. Ostrawa. Ale mówiła, że będzie trochę ostra. Ale makaron przypomina mi zupki instant. No i tak smakuje. Jak zupka instant. Pisało, że jakiś ramen czy coś. Dobra, trochę ostrawa, ale dobra. Ale mówię, makaron jak z zupki instant. Do jakiegoś parku, patrzę, coś się dzieje. Jakaś muzyka, a tu kurde, męczą zwierzę. Małpkę męczą na łańcuchu. Tam grają goście. Na jakieś, nie wiem, tam na bębenku, na jakimś cymbale. A tam małpa na łańcuchu chodzi. No i tak chodzi tam do turystów, coś tam, ktoś jej coś da. O, widzicie? Jak małpka na łańcuchu, na dwóch łapach.
Idę, bo nie mogę patrzeć, a tu biali ludzie stoją i się podniecają. Stoją, patrzcie, jak się podniecają. Idę, bo tu nie mogę patrzeć, jak małpę męczą. Kurde. Ludzie niech tańczą jak w cyrku, kurde. Ja będę grał im na flecie, a ludzie będą tańczyć na jednej nodze, skakać. Nie no, takie rzeczy to mnie to denerwują takie rzeczy. Małpkę na łańcuchu, no kurde, ludzie, małpy niech sobie na wolności żyją. Dobra, tu taki park jest. Ładny ten park. Fajny. Tam daleko taki widać meczet, ale nie chce mi się go pokazywać. No jestem niedaleko swojego hotelu. Chyba w tą muszę iść stronę. O, dobra, pójdę w to. No i idę. Szkoda tej małpy, no co ja mogę zrobić? Najgorsze, że tam stała grupka białych i się patrzyli, kurde, i tam się podśmiechiwali i tego. Naprawdę, to żałosne takie zachowanie. Wiadomo, też miejscowi, tam dużo było miejscowych, też i oni się tym, nie wiem, czy fascynują, więc takie rzeczy się dzieją, nie tylko przez turystów, ale turyści też dokładają. Mnóstwo takich kapel stoi co kilka metrów, co kilka jakichś takich restauracji. Tam kolejna gra na perkusji, na gitarach, muzyka. Naprawdę się dużo dzieje. Tych kapel takich właśnie dużo gra. Tu jakieś dziwne auto. Takie, nie wiem, dla turystów, żeby chyba ich wozić. No i się dzieje, naprawdę. Tu sobie siedzą w telefonach albo rozmawiają ze sobą. Jedzą zupę. Też po turecku. Tu właśnie jest, pani robi jakiś o street foodzik. O, thank you. Street foodzik jakiś, nie wiem, co to jest. Ja już się najadłem, na razie nic nie chcę. <coughs> To chodzę i patrzę, co tu w tym mieście. A ciekawe miasto, dużo się dzieje wieczorem. W innych miastach, no byłem tylko w tym, gdzie ja byłem, w Medan, tam się nic nie działo za bardzo. A tutaj się dzieje dużo. Teraz jestem w Malang, Malang. Na Jawie Malang. Jeszcze nic o tym mieście za dużo nie wiem. Wiem, że tu się ludzie zatrzymują. Widziałem kilku turystów, bo stąd też albo właśnie na wodospad się jedzie, albo na Bromo też niektórzy jeżdżą stąd. Ale ja sobie pojechałem do wioski, tam było dużo fajniej. Znaczy, no fajnie, fajnie to wioskę poczuć było. Popatrzeć sobie na te Bromo, kiedy tylko chciałem, bo szłem na ten taki hotel na punkt widokowy. Bromo, fajna sprawa. No i trafiłem do takiego baru, restauracji trochę, ale bardziej bar przypomina, ale też restauracja jest. I jest muzyka na żywo. Dziewuszki grają, śpiewają.
Tak to wygląda. O, fajna atmosfera. Wziąłem sobie browarka, posiedzę i posłucham tej muzyki. Mówię, tu wszędzie muzyka, na ulicy, w barach, w pubach, wszędzie na żywo muzyka. Tu następni muzycy, wszędzie muzycy, wszędzie, na każdym rogu. Hej, come on music. Na każdym rogu, na każdym rogu muzycy grają. Gdzie bym nie poszedł, to muzycy jacyś, albo muzykantki, albo muzycy. Tu ludzie sobie siedzą, słuchają. Fajnie, elegancko. W mieście naprawdę się dzieje i muzykalne miasto. Jeszcze was oprowadzę trochę po moim hostelu kapsułowym. Tu jest takie miejsce, tu graffiti jakieś, ale to takie miejsce jest wspólne, gdzie są stołeczki i takie tutaj stoliki. Wygląd jest na miasto, można sobie wyjrzeć, nie ma tu okien, jest taki fajny przewiew, są stoliki. O, fajnie jest. Później wam jeszcze pokażę łazienki. No klasa, klasa, wszystko tu jest naprawdę klasa. Dobra, tam pryszniców wam nie pokażę, bo tam ludzie są. To głupio tam przy nich. Czekaj, w którą stronę ja chyba tu mam swoje. No tu 43, 66. Jest wszystko rozpisane. Jest 65. Gdzie ja mam to swoje? Co jest? Nie chce mnie wpuścić? No oszalałeś. No nie chce mnie wpuścić. A w końcu mnie wpuściło, nie wiem, o co tam chodziło. Może za szybko tam szarpałem czy coś. No dobra, jestem u siebie, więc żegnam się. O, tak sobie przyciemniłem światło, bo to można sobie rozjaśniać, przyciemniać. O, trochę wysoko te łóżko, ale nie jest źle. O, tutaj jest wszystko. O, widzicie? Już jest od razu jaśniej. Sobie można przyciemnić elegancko. Dobra, z tego pokoju mówię wam na razie. Trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie. Pa!